Tak jak obiecałem w poprzednim filmiku, pulpicik, już bardziej rozbudowana wersja. Przede wszystkim sygnalizatory trzykomorowe, płyta główna, sterowniczki, mikrokontrol, maleństwa wtykane w płytę. Wszystkie identyczne, identycznie podłączane, identycznie montowane. Różnią się tylko i wyłącznie wgranym do środka programem. Mamy tutaj sygnalizator trzykomorowy, akurat podłączony jest jeden. Mamy do niego sterownik sygnalizatora trzykomorowego i sterowniczek sygnału zastępczego. Sterownik sygnału zastępczego, żeby nie marnować miejsca na płycie, obsługuje dwa semafory niezależne, dwa sygnały zastępcze niezależnie możemy na nim podawać. Spójrzcie, w tym momencie nasz sygnalizator ma już cztery przyciski, dwa są przy torze, służą do podawania wolnej drogi. Jeden to jest droga wolna dla pociągów, druga MS2, czyli jazda manewrowa dozwolona. Mamy dodatkowo przyciski, które przeważnie znajdują się gdzieś tam na górze bądź na dole pulpitu. To są przyciski do kasowania semafora i do podawania sygnału zastępczego. Po podaniu drogi wolnej następuje taka zwłoka czasowa, nie dzieje się przez chwilę nic, to symuluje po prostu nam ten działanie tych wszystkich zależności, tych wszystkich przekaźników, które gdzieś tam w realu się znajdują w nastawni, gdzieś w jakiejś przekaźnikowni. Spójrzcie, naciskamy przycisk, po chwili dopiero zaświeca nam się wolna droga i zaświeciła nam się kontrolka, która informuje nas, że tym przyciskiem możemy skasować nasz semafor, co też właśnie zrobię. Kasujemy semafor. To samo mamy dla MS2, dla jazdy manewrowej. Zaświeca nam się MS2, zaświeca nam się też kontroleczka i znowu tym przyciskiem kasujemy nasz semafor. Do tego, tak jak mówiłem wcześniej, przycisk sygnału zastępczego. On sobie będzie migał 15 sekund, chyba że wyłączymy go ręcznie wcześniej. Ja nie wiem, czy ta kontrolka powinna teraz migać, czy ona w rzeczywistości miga. Podejrzewam, że nie miga. To by się musiał jakiś dyżurny ruchu wypowiedzieć. Natomiast no, są to oczywiście uproszczenia, które musimy tu zastosować. Wynika to z podłączenia samych kostek, że ta kontroleczka miga, ta kontrolka działa równolegle ze światłem i zielonym, i białym. Także kiedy białe miga, to ona też będzie migać. To uproszczenie wynika Właśnie stąd, tak samo jak to uproszczenie, że przyciski nie znajdują się przed sygnalizatorem w rogu kostki, tylko po środku kostki każdy przycisk ze względu na ograniczenie, jakim jest miejsce w takiej kostce, bo kosteczka ma tylko 20 na 20 mm. Czy podłączenie jest trudne? Nie jest trudne, wszystko jest na złączki, wszystko jest na wtyczki. Oczywiście, czy jest pod spodem spaghetti? No jest. Być musi, ponieważ jeżeli nie chcemy mieć tych wszystkich kabelków, musielibyśmy wykonać pulpit i do niego dedykowaną płytę z elektroniką, która będzie się znajdowała pod spodem. Na niej będą wszystkie kontrolki, wszystkie przyciski, no ale wtedy nie mamy znowu możliwości rozbudowy, możliwości żadnych zmian. Podłączenie jest bardzo proste. Wszystkie przewody mają jakieś kolory. Ja sobie ustaliłem to tak, że przewody żółte to są wszystkie przyciski, przewody fioletowe odpowiadają za sygnalizację, czyli za wszelakie kontrolki, szczeliny rozjazdów, kontrolki semaforów, kontrolki przy przyciskach, to są przewody fioletowe, a wszystkie przewody czerwone łączymy w jednym miejscu do plusa zasilania. Niektóre kostki będą miały jeszcze podłączenie masy minusa zasilania. No, będzie to przewód niebieski, przewód czarny, jakikolwiek inny, po prostu wystarczy pamiętać, że żółte to przyciski, fioletowe to sygnalizatory, a czerwonymi nie będziemy się w ogóle bawić. Czerwone zostaną podłączone raz w jedno miejsce i tyle.